Hej, witajcie w kolejnym wideo na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję je po polsku. Wracamy dzisiaj do naszej przygody w Spider-Man Miles Morales. W ostatnim odcinku wykonaliśmy wszystkie takie najbardziej podstawowe misje, które mieliśmy tutaj w naszej aplikacji. Natomiast dzisiaj przejdziemy sobie do misji pobocznej, takiej z prawdziwego zdarzenia. Mamy do wyboru dwie. Jedna to jest ten test, który pokazał nam się na mapie po wykonaniu wszystkich challenge'y. Natomiast druga to jest ta misja, którą też widzieliśmy w naszej aplikacji, która nazywa się Looters, czyli złodzieje. Wydaje mi się, że tam pewnie chodzi o ten sklep spożywczy, do którego właściwie w pierwszym intrze do gry mieliśmy wejść. Myślę, że zaczniemy sobie od tej misji, natomiast przed startem pomyślałem, jako że znowu mamy sporo dodatków, to że zajrzymy sobie w te nasze sporo dodatków, sporo zasobów nowych zgromadziliśmy. Zajrzymy sobie w nasze menusy, zobaczymy, co możemy sobie dołożyć i od razu tu dostaliśmy komunikat, że możemy kolejną modyfikację do kostiumu dodać. Myślę, że to jest jak najbardziej dobry pomysł. Okej, to tutaj możemy regenerować niewielkie ilości zdrowia, jeśli uderzamy wrogów, którzy są tą naszą elektryczną mocą ogłuszeni. Ciekawe. To jest ta podstawowa rzecz, którą mieliśmy od początku, czyli 25% mniejsze obrażenia wręcz otrzymywane przez nas. Tutaj zwiększone obrażenia rzeczami, którymi rzucamy w przeciwników. Może spróbuję z tym. Ciekawy sposób, alternatywny sposób odzyskiwania zdrowia w walce. Z tego skilla do wizjera myślę, że jestem zadowolony. Tak, tutaj myślę, że zostanę. Natomiast jeśli chodzi o kostiumy, mogę odblokować tylko ten i na razie nic więcej. Ale tak, myślę, że może wrócimy sobie do naszego podstawowego kostiumu. Ten nie jestem wielkim fanem, ten też jest taki animowany. Myślę, że trochę nie pasuje mi to wizualnie do stylu graficznego gry. Myślę, że może wrócimy do podstawowego wdzianka.
Jeszcze też oczywiście mamy odblokowane to takie pro wdzianko, ale wydaje mi się, że jeszcze zostało nam troszkę czasu, żeby to przetestować, chociaż tutaj na tym ekranie widzimy, że łączny progres w grze już mamy 39%. Myślę, że gdzieś tam w okolicy 50% postaramy się ten kostium zmienić. Jeśli chodzi o gadżety, ten gadżet chyba już sobie zrobiłem, tak, możemy wykupić do niego upgrade, niech będzie. Czy możemy wykupić sobie jakieś inne upgrade'y? A to jest to, że zamienia tych ogłuszonych naszą elektryczną mocą wrogów, których przypniemy do pajęczyną, do ścian lub podłóg w bomby. <laughs> Bardzo, bardzo ciekawe, niech będzie. Tutaj tego raczej nie planuję używać, ale mamy sporo tych tokenów, więc myślę, że czemu nie. Jeśli chodzi o skille, mamy jeden skill point. Tutaj nam się coś odblokowało. Ok. Umożliwia nam jakby zgromadzenie wystarczającej wysokości czy długości tego naszego combo, żeby mieć jakby w magazynku, powiedzmy to, w rezerwie dwa finish, te takie kończące ruchy. I w dodatku wymagania na ten drugi kończący ruch jest zmniejszony do 10, wydaje mi się, że podstawowy jest 15. I dodatkowo też pewni specjalni wrogowie mogą być pokonani dwoma finisherami. Nie wiem, czy jeszcze z takimi wrogami walczyliśmy, wydaje mi się, że może nie, ale myślę, że odblokujmy sobie tą rzecz. No i dobra, i to by było na tyle. Jeszcze na chwilę mapkę ustawmy sobie tutaj waypoint. Mam ten waypoint, czy ja go nie mam? Czy ja już jestem na tym terenie? Nie, nie wiem. Momencik. A, okej. Nie wiem, czemu nie mogę. Bo w apce tego nie mam jak najbardziej. Mogę ten.
Looks like Daniel's bodega was robbed.
Hope I can help.
ten sobie wybrać, ale tak naprawdę chciałbym ten. Wydaje mi się, że chyba będziemy musieli jakoś troszkę użyć naszych własnych umiejętności, żeby się tam dostać. Dobra. Lećmy, bo sporo się nagadałem. Tutaj jest jakaś zbrodnia.
No one said crime had.
Come on, man, get up! You got a death wish? I can help with that! Hold on! Nowhere to run, Spider-Man! Hold still! Tighten him up! Knocking him down! Never liked that guy anyway! Shoot already! Relax, I got it! This'll hurt!
Case of property destruction in progress. Screw this! I'm getting my ass handed to me. Stop what you're doing!
Dobra, mamy ucieczkę. Nie wiem, czy mogłem temu zapobiec, czy nie mogłem. Szczęście tylko jeden wróg, także powinno szybko pójść. Okej. Dobra, czyli wydaje mi się, że musimy jechać, lecieć w sumie gdzieś póki co w stronę tej naszej bodegi. Może gdzieś tędy sobie kawałek polecimy i mam nadzieję, że znajdziemy tą misję, choć swoją drogą zastanawiam się, czemu nie mogę do niej w taki bardziej zwyczajny sposób, tak jakby się dostać. Może się okaże, że tak, jeszcze mamy kawałek, że z jakiegoś powodu jest ona teraz na przykład nieaktywna. No ale jak to mówią wśród Spider-Manów, dolecimy, zobaczymy.
Jest kolejne przestępstwo, więc czy już mi gdzieś zniknęło? No dobra, gdzieś zniknęło. O, o, o! Jednak widzę teraz ten wskaźnik. Dobra, to powinno być. A nie, to jest tutaj na placu. O, użyłem tego skilla przy okazji. To takie wybicie się z miejsca, o którym mówiłem, że pewnie nigdy go nie użyję. Dobra, spróbujmy ten challenge.
ESU. Hallowed Halls. My alma mater. Have I ever told you what happened when I started school here? Step up to the prompt and live the story for yourself.
Oh, this is gonna be fun.
Ciekawe. Gdzie jest ten prompt? Tutaj.
On the very first day of class. I'll bash you into birdseed, Spider-Man! Sorry, that's my best Vulture.
Oh, Pete had fun with this.
Vulture's old research partner, Greg Bessman, taught at ESU. Vulture tried to take Bessman out. I tried to stop him. I'll tell you what, Miles, this fight was hard.
Love Pete's story.
Always meddling, Spider-Man. Why won't you let me commit my senseless, overly dramatic crimes in peace?
Gdzie on w ogóle jest?
Feel like Pete's working out some stuff with this Vulture imitation.
I'm old! I'm old and I hate you! Get off my lawn! Early bird specials! Casual racism that it's not worth it to challenge me on!
<laughs> Too real.
Okej, dobra. Troszkę chyba zaczynam rozumieć.
Have I told you I like Shakespeare? I do. I love him. But I misquote Hamlet every time we fight and refuse to admit it.
Muszę przechwytywać te jego pociski i rzucać nimi z powrotem.
To be or, like, not, that's the question.
Spider-Man villain's got some issues.
Ah, curses! Catch, Spider-Man! Ah! It's clever because I don't want you to catch anything. Hilarious! Vulture Wingblade, attack! Blade attack! Yes!
O tak, mogę go sklepać troszkę w powietrzu. Nie wiem, co się stało. Chciałem go tym ciosem venomowym uderzyć.
I'm melting!
O, mogłem to zrobić, dobrze.
I'm melting! Oh, what a world!
What a world! It was a tough fight, but he was weakening. Then, just as I thought I might actually win, Vulture's eviler twin brother showed up to help. No, actually he rope-a-doped me. I was exhausted. He was barely winded. Man, it felt like two vultures.
Two vultures? Oh, yeah. Let's get weird.
How does it feel to be a metaphor for youthful inexperience? Vulture number two. Great, Vulture number one. I love being used to illustrate the importance of pacing yourself during a battle.
No tak dobrze mi szło.
How long did Pete spend making this?
Hey, Vulture number two. When should you buy a bird? When it's going cheap. Ah!
I've been waiting for the bird jokes to come out.
Why are we so evil, Vulture number two? Because of society. Society is to blame. Also, overinflated egos combined with an inability to achieve success through normal avenues. But mainly society.
Yeah, throw some pink.
And you're dead. Vulture destroyed Manhattan. Sorry. Want to try again?
Too much damage. This guy's pretty dang tough.
No i niestety nie udało nam się. Ale myślę, że teraz będę przy kolejnym podejściu trochę lepiej przygotowany. Niestety jednak myślę, że spróbujemy podejść do tego challenge'a podobnie już w kolejnym odcinku. Wówczas liczę na to, że starczy nam czasu, żeby ten challenge ukończyć. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę i do kolejnego odcinka. Bawcie się dobrze, grając w gry. Na razie. Cześć.